Nazywam się Thomas, a to jest historia hańby. Piszę ją teraz w myśli resztką sił, które mi jeszcze zostały. Z oczami utkwionymi w tego człowieka, któremu nie przebaczę nigdy. A przeczyta ją śmierć. Alians był statkiem dużym i mocnym. Morze nigdy by go nie pokonało. Potrzeba 3000 dębów, by zbudować taki statek. Pływający las. Zgubiła go głupota ludzi. Kapitan Chaumareys sprawdzał mapy i mierzył odległość od dna, ale nie potrafił czytać morza. Nie potrafił czytać jego barw. Alians osiadł na mieliźnie.
Kadłub zaczynał trzeszczeć. Postanowili zostawić Alians własnemu losowi i wybudowali tę tratwę. Miała zapach śmierci, zanim jeszcze spuszczono ją na wodę. Ludzie to czuli i tłoczyli się wokół szalup ratunkowych, aby ujść tej pułapce. Schodzili na nią pod lufami karabinów. Komendant obiecał i przysiągł, że ich nie zostawi, że szalupy wezmą tratwę na hol, że nie ma żadnego ryzyka. Wylądowali ściśnięci jak bydło na tej barce bez burt, bez kila, bez steru. Ja byłem jednym z nich.
Byli tam żołnierze i marynarze, jacyś pasażerowie, a także czworo oficerów, kartograf i lekarz nazwiskiem Savigny. Zajęli miejsce pośrodku tratwy, gdzie składowano zapasy, te nieliczne, które przetrwały przesiadkę na tratwie. Stali na skrzyni. Wokół nich staliśmy my, po kolana w wodzie, ponieważ tratwa zanurzała się pod naszym ciężarem.
Już wtedy powinienem był wszystko zrozumieć.
Nie wiem, kiedy nas zostawili. Walczyłem o to, by utrzymać się na nogach i by Therese była blisko mnie. Ale usłyszałem krzyki i strzały. Podniosłem wzrok. Ponad dziesiątkami chwiejących się głów i dziesiątkami przecinających powietrze rąk ujrzałem morze i dalekie szalupy i pustkę między nami i nimi. Patrzyłem, nie wierząc oczom. Wiedziałem, że nie wrócą. Byliśmy zdani na łaskę szczęścia. Tylko szczęśliwy traf mógł nas uratować. Ale pokonani nigdy nie mają szczęścia. Therese była młodą dziewczyną. Kiedy byłem w Rochefort i pracowałem w porcie, ona przychodziła z koszami ryb i patrzyła na mnie. Patrzyła tak długo, aż się zakochałem. Tylko ją tam miałem. Wyruszyliśmy razem, zaokrętowani na Alice. Wydawało się to zabawą. Tak naprawdę te pierwsze dni wydawały się zabawą. Jeśli rozumiem, czym jest szczęście, my tamte noce byliśmy szczęśliwi. Kiedy znalazłem się wśród tych, którzy mieli zejść na tratwę, ona postanowiła pójść ze mną. Mogła popłynąć szalupą, ale chciała pójść ze mną. Powiedziałem jej, żeby nie robiła głupstw, że spotkamy się na lądzie, że nie musi się niczego obawiać! Ale ona nie chciała mnie słuchać.
Pierwsi zginęli nocą, zepchnięci do morza przez fale omiatające tratwę. Z ciemności dochodziły tylko oddalające się nocą krzyki. O świcie brakowało 10 ludzi. Niektórzy leżeli wciśnięci pomiędzy bale tratwy, tratowani przez innych. Czterej oficerowie razem z kartografem Correard i doktorem Savigny postanowili ująć sprawy w swojej ręce. Mieli broń i pilnowali zapasów. Ludzie im ufali. Lere, jeden z oficerów, wygłosił nawet piękne przemówienie. Kazał postawić żagiel i powiedział: zawiedzie nas na ląd, a tam ścigać będziemy tych, którzy nas zdradzili i zostawili. I nie spoczniemy, póki nie posmakują naszej zemsty. Tak właśnie powiedział, póki nie posmakują naszej zemsty. Nie wyglądał nawet na oficera. Wydawał się jednym z nas. Te słowa ludzi rozgrzały. Myśleliśmy wtedy, że to wszystko tak właśnie się skończy, że wystarczy nie bać się i wytrwać. Morze uspokoiło się.
Był zachód, gdy oficerowie, nie mówiąc słowa, zepchnęli jedną ze skrzyń, która ześlizgnęła się między nas. Nie kiwnęli palcem, kiedy parę osób podbiegło do niej, otworzyło ją i zaczęło pić. Ludzie biegli do beczki. Było wielkie zamieszanie. Wszyscy chcieli tego wina, a ja nic nie rozumiałam. Było w tym wszystkim coś bardzo dziwnego. Potem dały się słyszeć krzyki i odgłos siekiery, którą ktoś próbował przeciąć sznury trzymające razem belki tratwy.
To było jak sygnał. Rozpętała się dzika walka.
Było ciemno, tylko księżyc wysuwał się zza chmur. Słyszałem strzały karabinowe, a w tych nagłych przebłyskach światła widziałem ludzi, jak zjawy, rzucających się na siebie. I trupy, i szable pchnące na oślep. Krzyki, wściekłe krzyki i jęki. Miałem tylko nóż. Wyciągnąłem go, ale nie wiedziałem, kto jest wrogiem. Nie chciałem zabijać. Nic nie rozumiałem. Potem księżyc ukazał się znowu. I ujrzałem bezbronnego człowieka, który przyciska się do Saviniego, lekarza. I woła litości, litości, litości! I nie przestał tak krzyczeć, kiedy pierwsze pchnięcie szablą dosięgło jego brzucha, a potem drugie i trzecie. Ujrzałem, jak wali się na ziemię. Ujrzałem twarz Saviniego i zrozumiałem, kto jest wrogiem i że wróg zwycięży.
Ja patrzyłam na to wszystko i myślałam, jeśli tak dalej pójdzie, nie mamy szans. Mordują nas. Jednego po drugim. I będą mordować dalej, póki nie zostaną sami. Tej nocy upili nas, ale następnej nie będą potrzebowali alibi ani pomocy. Mają broń, a nas jest już niewielu. Możecie mi wierzyć albo nie, ale jest właśnie tak. Nie ma żywności dla każdego i oni o tym wiedzą. Nie zostawią przy życiu nikogo, kto nie będzie im potrzebny. Możecie mi wierzyć lub nie, ale jest właśnie tak.
Ludzie wokół stali jak ogłuszeni. Głód, pragnienie, nocna walka. To morze, które ani przez chwilę nie przestawało tańczyć. Próbowali myśleć, chcieli zrozumieć. Trudno sobie wyobrazić, że w takim miejscu, zagubieni, walczący ze śmiercią, będziemy zmuszeni odkryć jeszcze jednego, bardziej niebezpiecznego wroga. Ludzi jak my, przeciw nam. Nie wiem, ile to wszystko trwało, ale prędzej czy później musiało się jakoś skończyć. Skończyła się woda, wino, resztki tego, co jeszcze było do jedzenia.
Żaden statek nie przybył nam na ratunek. Po pierwsze,
Po pierwsze, moje nazwisko.
Po pierwsze moje nazwisko, po drugie tamte oczy.
Pierwsze moje nazwisko, po drugie tamte oczy, po trzecie jedna myśl, po czwarte noc, która nadchodzi.
Po pierwsze moje nazwisko, po drugie tamte oczy, po trzecie jedna myśl, po czwarte noc, która nadchodzi, po piąte te udręczone ciała, po szóste głód.
Po pierwsze moje nazwisko, po drugie tamte oczy, po trzecie noc, która nadchodzi, po czwarte te udręczone ciała, po piąte głód, po siódme strach, po ósme widmo szaleństwa.
Po pierwsze moje nazwisko, po drugie tamte oczy, po trzecie jedna myśl, po czwarte noc, która nadchodzi, po piąte te udręczone ciała, po szóste głód, po siódme szaleństwo, po ósme
Widmo szaleństwa.
widmo szaleństwa, po dziewiąte mięso i po dziesiąte człowiek, który patrzy na mnie i mnie nie zabija.
Podnoszę wzrok. Wzrok. Wtedy podnoszę wzrok i widzę je. Ja widzę! Morze. Po raz pierwszy widzę je naprawdę. I słyszę jego nieludzki głos, silny zapach, a w jego wnętrzu niekończącą się falę. Jest przede mną, we mnie. Objawienie. Rozwiewa się zasłona bólu i strachu, która spowijała mą duszę. Rozpada sieć podłości, okrucieństwa, w której tkwiły moje oczy. Morze było wszystkim. Od samego początku było wszystkim. To ono w tym lodowatym świetle To monstrum nieskończone. To ono było w zadających śmierć i umierających zmarłych. To ono było w głodzie i pragnieniu, w agonii, w podłości, w niebezpieczeństwie. To ono było tą krwią i tym mięsem, tą potwornością i tym blaskiem.
Nie ma tratwy, nie ma ludzi, nie ma słów, uczuć, gestów, niczego. Jest tylko morze. Wszystko to to morze. My, opuszczeni przez ziemię, staliśmy się brzuchem morza. I brzuch morza to my. To w nas oddycha i żyje. Patrzę, jak tańczy w połyskliwym płaszczu, ku uciesze własnych, niewidzialnych oczu. I wreszcie pojmuję, że to wszystko tutaj to nie jest klęska człowieka, ale triumf morza, jego chwała. A zatem hosanna mu, hosanna, hosanna oceanowi morzu, potężniejszemu nad inne i wspanialszemu od innych.
Hosanna mu i chwała, Panu i słudze, ofierze i katu.
Hosanna! Ziemia skłania się przed jego krokiem, a on wonnymi wargami muska skraj jej szaty.
Święte, święte, święte łono wszystkiego, co się rodzi i brzuch wszystkiego, co umiera.
Hosanna mu i chwała morzu, gdzie każdy los, każde serce znajdzie swój przytułek. Początkowi i końcu, krańcowi i źródłu, Panu nicości, mistrzowi wszystkiego.
Hosanna mu i chwała, władcy czasu i panu nocy, jednemu i jedynemu.
Hosanna, bo jego jest horyzont i zawrotne łono, głębokie i niezbadane i
Chwała!
Chwała na wysokości, bo nie ma nieba, które by się w nim nie przeglądało i nie gubiło. I nie ma ziemi, która by się przed nim nie ustąpiła.
Po pierwsze, moje nazwisko. Po drugie, tamte oczy. Po trzecie, jedna myśl. Po czwarte, człowiek. Po piąte, te udręczone ciała. Po szóste, głód. Po siódme, strach. Po ósme, widmo szaleństwa. Po dziewiąte, mięso. I po dziesiąte, człowiek, który patrzy na mnie i mnie nie zabija. Wielka cisza panowała na tratwie. Słychać było tylko huk morza, a na końcu żagiel biały na horyzoncie.
Dziękujemy bardzo. Teatr po godzinach. Proszę Państwa, w tym całym szaleństwie były dwie osoby, które pociągnęły ich do tego. Bliżej, dobrze, dobrze. Tak, masz rację. Jestem w kadrze teraz, tak. Emisja głosu i wszelkie głosowe szamaństwa Kamil Dominik. Dobrze. Proszę Państwa, wszyscy uczestnicy otrzymują certyfikat udziału w letnich warsztatach aktorskich Teatru po Godzinach. Informuję się, że przeszli morski trening aktorski i emisyjny oraz uzyskują tytuł młodszego specjalisty do spraw aktorstwa na tratwie oraz innych obiektach pływających. Monika Antoniak. Proszę bardzo. Kinga Bąk. Mateusz Błaszczyk. Krystian Dowolski. Szymon Dudzik. Konrad Graczyk. Kornelia Kobiela. Magdalena Orzechowska. Marta Rdzanek. Jakub Żak.
Nie odbyłoby się to wszystko, gdyby nie druga osoba skłonna do tego szaleństwa.
Przepraszam, proszę przeczytać tytuł, bo tu są tytuły.
Co?
Kamil Dominiak, starszy szaman głosu.
I Adrian Wiśniewski, starsza facetka teatru.
A, więc gdyby nie starsza facetka teatru,
Brawa dla nich.
czyli nasz wspaniały Adrian Wiśniewski.
Dziękujemy bardzo.
To teraz ja wam podziękuję.
Pani Agnieszko? Proszę bardzo. O! Nie?
Nie, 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 nie.
Dobra. Aż tak to nie? To chodźcie na dół.
Aż tak to może nie. Spokojnie. To ja wam chciałam bardzo podziękować. To po godzinach były godziny pracy. <laughs> Efekty tego zobaczyliśmy i usłyszeliśmy. I rzeczywiście gratuluję panie Kamilu. Emisja prowadzona naprawdę na pewno. Myślę, że ćwiczenia ciała na wodzie też <laughs> okazały się skuteczne.
On używa specjalnych ziół do tego tam.
Nie utonęliśmy. I to tak państwo ćwiczyli, że i widownia nie utonęła.
Ale na pewno nie mielibyśmy siły, gdyby nie jedzenie tutaj. No.
Tak, oj tak!
Dbali o nas, jak tylko mogli.
Także dziękuję wam bardzo w moim imieniu i w imieniu, myślę też Uli, za to, że jesteście bardzo sympatyczni, niedokuczliwi, wspomagający i macie dobre apetyty, więc wstydu nam nie przynosicie.
Dziękujemy bardzo, bardzo za gościnę.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy, zapraszam innym razem też.
Za tydzień byśmy
Czyli jest szansa.
Bardzo i naprawdę tekst bardzo, bardzo jest interesujący, bardzo dobry.
przyjechali, co?
Jest bardzo mocny i myślę, że brzmiący dzisiaj bardzo, bardzo dobrze. Dający do myślenia. Także pod każdym względem ten tydzień niecały pracy był pożyteczny i skuteczny. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Chwała Bronicy.
Czyli mamy rozumieć, że w przyszłym roku możemy przyjechać.
No ja myślę.
Cudownie.